Witajcie kochani, z tej strony Melikar, jesteśmy znowu na P B i w dzisiejszym filmie przedstawię wam e, wizualny update do Miss Fortuny oraz zmiany, jakie nadchodzą dla Gangplanka. Dodatkowo zobaczycie także nową skórkę dla Miss Fortuny oraz Aatroxa, Quinn i Garena. Zapomniałem powiedzieć, że jest jeszcze skin do Twisted Fate'a oraz e, Gravesa, no to, to tyle, miłego oglądania. Dodatkowo w filmie macie przedstawione nowe skórki prosto z P B. Zaczynamy od Aatroxa, morskiego łowcy. Kolejny skin to nieuczciwy Admirał Garen, Quinn Korsarz, Rzezimieszek Graves, skin do Miss Fortuny Kapitan Fortuna oraz ostatnia skórka do Twisted Fate'a, Twisted Fate Nożownik. Umiejętność pasywna Miss Fortuny nie przechodzi jakichkolwiek zmian, a umiejętność podpisana pod E i pod R przechodzi zmiany wizualne.
Not a problem.
Nasze Q, oprócz wizualnej, przechodzi także inną zmianę. Jeżeli pierwszy cel zostanie zabity, rykoszet zada większe obrażenia. Działa to na zasadzie trafienia krytycznego.
Sure you can handle me, summoner?
Nasze W oprócz szybkości ataku przy użyciu zapewnia także szybkość poruszania się z naszej umiejętności pasywnej.
I like cocky.
Gangplank po raz kolejny przechodzi zmiany wizualne. Jednak tym razem wraz ze zmianami wizualnymi przychodzą zmiany w jego umiejętnościach. Nowa umiejętność pasywna Gangplanka nosi nazwę Próba Ognia. Co piętnaście sekund podstawowe ataki Gangplanka podpalają cel, zadając obrażenia nieuchronne oraz zwiększają szybkość poruszania się Gangplanka na dwie sekundy. E Gangplanka zostaje zmienione i teraz na każdy poziom umiejętności możemy gromadzić beczki. Odpowiednio na poziomie pierwszym jedną, a na poziomie piątym pięć. Po użyciu w wybranym przez nas miejscu pojawia się beczka z prochem. Gdy zniszczy ją wróg, beczka znika, a on otrzymuje niewielką ilość złota. Gdy zniszczy ją G P, zada ona obrażenia obszarowe, ignorując część pancerza i zada dodatkowe obrażenia fizyczne wrogim bohaterom. Jeżeli znajdzie się ona w zasięgu innej beczki, zostaną połączone w łańcuch, ale obrażenia w takim wypadku nie kumulują się. Dodatkowo zniszczenie beczki zapewnia Gangplankowi szybkość poruszania się oraz skrócony czas odnowienia na umiejętność pasywną, dzięki czemu możemy zadawać ogromne obrażenia w krótkim odstępie czasu. Mówiąc jednym słowem,
Tons of damage.
nasza umiejętność podpisana pod W, czyli jedzenie pomarańczy, nie przechodzi większych zmian. Do umiejętności zostaje dodane jedynie procentowe leczenie, bazujące na utraconych punktach zdrowia. Działa to tak samo, jak ma to miejsce w przypadku medytacji Mastera Yi. Umiejętność G P podpisana pod Q działa na takiej samej zasadzie. Jednakże, gdy dostajemy dodatkowe punkty złota, uzyskujemy także pewnego rodzaju srebrniki, dzięki którym w sklepie możemy ulepszyć naszą umiejętność podpisaną pod R. Umiejętność Gangplanka podpisana pod R nie przechodzi żadnych zmian.
Jednakże może zostać ulepszona na trzy różne sposoby i jeżeli gra jest wystarczająco długa, możemy nałożyć wszystkie trzy ulepszenia naraz. Wszystkie trzy ulepszenia kosztują tyle samo i zaczynając od pierwszego, zapewnia dodatkowe sześć strzałów podczas trwania umiejętności, zwiększając tym samym obrażenia. Drugie z ulepszeń zapewnia szybkość poruszania się sojusznikom, kiedy przechodzą przez obszar działania ultimate'a. Trzecie z ulepszeń zapewnia dodatkowe obrażenia w samym centrum umiejętności przy pierwszym uderzeniu, zadając trzysta procent obrażeń jako obrażenia nieuchronne.
Hey, look! I'm holding the world up! The glory of Demacia will never fade!
Jarvan who? Valor! I'd keep my head down if I were you.
Mhm.
Cheater's just a fancy word for winner. Never lost a fair game, or played one. Only two jokers in the deck, and I get dealt you. <laughs> Thorned.